Wcale nie jest tak, że musisz kupić bilet biznes klasy, żeby wejść sobie do saloniku biznes klasy, na przykład na lotnisku w Doha. Jednym ze sposobów oczywiście jest posiadanie klasy biznes na przelot, ale to kosztuje nawet 20 tysięcy. Natomiast możesz kupić sobie bilet, wchodząc przez Revoluta. Wchodzisz na Revoluta, link do Revoluta tutaj Ci daję, kupujesz bilet do wejścia do saloniku. Takie wejście kosztuje około 100 chyba 50 zł. I to jest najtańsze, ale jak nie masz Revoluta, to w trakcie rezerwowania swojego biletu z przesiadką w Katarze możesz kupić sobie salonik jako usługę dodatkową. Natomiast wtedy jest to wiele droższe, bo to kosztuje około 400 zł. Ostatnim sposobem, który ja Wam proponuję i ja z niego najczęściej korzystam, to jest bycie lojalnym klientem. Ja od kilku lat latam z Katarem i dzięki temu, że latam z Katarem, mam ich złotą kartę w tej chwili i mogę wchodzić sobie do wszystkich saloników na trasie od startu do końca, kiedy lecę tylko i wyłącznie liniami Qatar Airways. A jeżeli chcesz więcej takich przydatnych trików, to zostań na tym kanale, bo zaraz po tym, jak wyląduję na Bali, będziesz miał kolejne ciekawostki i triki podróżnicze.